Siema! Lecimy dalej ze speedrunem, to znaczy serią, gdzie gram z zawodnikami trochę niżej notowanymi ode mnie. No i gramy sobie kolejną partię. Przyznam wam w tajemnicy, że ze względu na to, że aktualnie jak to oglądacie, to ja jestem trochę daleko, to pierwszy raz od dawna nagrywam partię, tak jakby partia po partii praktycznie. Ale to dobra, to zaraz. Przeciwnik gra E5. No i co ja mogę zrobić? Spróbujmy zagrać A gambit królewski zagram. Zobaczymy. Zobaczymy. Jakoś tak teraz mi to przyszło do głowy, że mógłbym tak zagrać. I pytanie brzmi, co tutaj zrobić dalej, bo jeśli dobrze kojarzę, można tu zagrać ruch D4, ale trochę się cykam, bo to jest tak, że D4, hetman H4, król D2 bodajże, ale chyba zagram jak człowiek, no skoczek F3, to jest główna linia. I tutaj oczywiście plan jest taki, że po to gramy F4, żeby zbejtować przeciwnika do bicia i chcemy zagrać D4. Nie? To znaczy idealny scenariusz to jest tak, że przeciwnik nic nie robi, a ja sobie zbiję za darmo, mam silne centrum, wszystko jest super. Więc korzystając z faktu, że przeciwnik myśli, <clears throat> to chciałem wam powiedzieć, że tak jakby teraz, w momencie, w którym to oglądacie, prawdopodobnie będzie trochę więcej speedrunów. Nie chciałbym, żeby mój kanał się skończył w taki sposób, że nagrywam tylko speedruny, bo nie o to chodzi oczywiście. Jest wiele fajnych rzeczy, jeżeli chodzi o szachy, aczkolwiek właśnie w sytuacji takiej jak wyjeżdżam, no to tych speedrunów oczywiście musi pojawić się siłą rzeczy więcej, bo no nie mogę wam na bieżąco powiedzieć, co się dzieje w szachach, co nie? Bo muszę nagrać z wyprzedzeniem. Okej, hetman E7. Nie znam tego, nie? Nie wiem, czy to jest jakiś giga mądry ruch albo ostatni krzyk mody w gambicie królewskim i przeciwnik to zna, więc spróbuję zagrać na głowę, a moja głowa podpowiada mi, że trzeba zagrać tutaj skoczek C3. Każdy inny ruch wydaje mi się absurdalny, przyznam. Jak zagrałbym hetmana E2, no to spoko, obroniłem pionka, ale zablokowałem sobie gońca. Okej. Więc to była, powiedzmy, idea. Przeciwnik zagrał na tyle szybko, że powiedzmy, trochę mogę się zacząć martwić, czy to nie jest jakieś giga mądre podejście, ale chyba nie. Więc mam <clears throat> kilka opcji, jak to zazwyczaj w szachach bywa. Najpierw dobrze jest policzyć najbardziej forsowne, czyli mogę zbić. Przeciwnik zbije tutaj, atakuje tu i atakuje króla, ale mam ruch hetman E2. Przeciwnik to zbije, ja to odbiję gońcem i grożę tu, grożę tu, więc przeciwnik zagra goniec D6. Ja wtedy zagram D4. No i to na moje oko wygląda, że to jest wystarczające. To znaczy odbiję sobie pionka, mam lepszą przewagę, jeżeli chodzi o rozwój i git. Czy mam jakieś inne opcje? Bo Gambit Królewski jest na tyle ostrym debiutem, że pewnie ruch typu D4, oddanie, zagranie tu, pewnie też by było spoko.
I trochę mnie to kusi, przyznam. No dobra, zastanówmy się. Powiedzmy, że ja zagram tu. Przeciwnik zagra tutaj. Chciałbym zagrać tak i potem zagrać tutaj, ale stracę wtedy skoczka. Czyli tu, tu. Mogę zagrać tak wtedy. Zauważcie, że po tym... Aha, po tym to chyba nie. No dobra, czyli okej, czyli skoczek D5 trzeba zagrać. Tu. No przeciwnik nie ma czasu na tego typu ruchy, bo skoczek C7 cały czas wisi, nie? Więc przeciwnik musi to zbić, zbić. No być może jest to jakiś tam wariant wysuszający trochę grę, ale nadal będę mieć, jakby wiecie, wymieniły się hetmany i co? I nic. I wymieniły się Wymiana hetmanów oznacza tylko tyle, że wymieniły się hetmany. To nie znaczy, że ta partia się gdzieś tam zakończy remisem. Na ten moment mam pionka mniej, ale no jednego pionka po prostu odzyskam. Na to przynajmniej wychodzi, jeżeli dobrze liczę warianty, gdyż po biciu, biciu, tak jak mówię, no goniec D6 to jest jeden ruch, który obu tych pionków broni. Ja wtedy gram D4 i nawet po ruchu C6 zauważcie, że ja mogę zagrać goniec F4, bo po biciu jest tu, a po biciu odbijam skoczkiem i jest ok. Pyk, pyk. I ktoś z was na przykład może się zastanowić, Tomeczku, ale w zasadzie to czemu chcesz zagrać D4, a nie na przykład D3? I ogólnie zasada jest taka, że jeżeli nie jest to jakiś wielki problem, to chcecie mieć pionka na D4, jakby centralnie chcecie mieć pionka, co nie? Tutaj on by blokował mojego gońca. Więc chcę zagrać tak. Jeżeli przeciwnik nie może go zbić, no to luz. Ciekawe jest też to, że wydaje mi się, że to nie nastąpi, ale gdyby nastąpiło i przeciwnik zagrałby na przykład skoczek F6, to moim zdaniem lepiej będzie zbić tutaj i zostawić przeciwnika z pionkiem więcej, ale z takimi pionkami, niż żebym po tym ruchu ja skoczkiem się wracał i tak dalej, nie? Po skoczek E7 natomiast, bo wydaje, tak jakbym miał strzelać moim okiem, skoczek E7 to jest najlepszy ruch tutaj, gdyż jeżeli nastąpi bicie, to nie odzyskam tego pionka w łatwy sposób. No nie ukrywam, że G5 widziałem, ale wydawało mi się głupie, bo ja to mogę zbić i co? I jak to się mówi? Chyba jajco. No bije.
Także widzicie, no to na pewno jest, znaczy inaczej, może jest tutaj jakaś mega idea, której nie rozumiem, ale nawet jeżeli przeciwnik robi teraz fikołka z jakiegoś powodu i nie mogę zbić tego pionka, to i tak dla mnie jest ok. Skoczek będzie mógł wejść na E4. Zauważcie, że teraz już skoczek E7, nie chcę powiedzieć, że przegrywa, bo to jest za duże słowo, ale dopuszcza do ruchu skoczek F6. Skoczek F6 już nie działa, bo ja zbiję. A grozi cały czas goniec F4. A ze względu na to... No nie wiem, no chyba tak trzeba zagrać, nie? Spróbujmy to przemyśleć. No nie, no dobra, nie ma co myśleć. I teraz tak jakby trochę ucichłem na chwilę, bo próbowałem policzyć wariant, którego nie muszę liczyć. Nie musiałem go policzyć. No piękny mat. Mat dwoma skoczkami. Będzie przynajmniej ładny tytuł na filmik. Ale no partia była zła. I teraz test. Czy ja mogę zrobić sobie przegląd partii, czy nie mogę, skoro zagrałem przed chwilą? No właśnie, widzicie. Znacie moje podejście do platformy chess.com. Ale to oznacza, że po prostu jak kliknę tak, to powinno być git i po prostu nie będziemy mieć przeglądu. Nie dowiemy się, na ile zagrałem. No spróbuję to przeżyć. Ale mimo wszystko analiza z komputerem też jest ok. Także ok, gramy E4. Przeciwnik zagrał E5 i F4. Jak widzicie, no komputer mówi, że jest to zły ruch, bo faktycznie komputery trochę zabiły romantyczność w szachach, natomiast to nie oznacza, że jeżeli ja mam minus pół po dwóch ruchach, to znaczy, że nie umiem grać w szachy. Wybrałem agresywny wariant i faktycznie przeciwnik zbił. No i jak widzicie, <clears throat> można zagrać tak. I po tym ruchu, co ciekawe, gramy król F1 i jest spoko. To pokazuje, jak to są dziwne warianty. Można też, nie chcę was skłamać, ale aż z ciekawości sprawdzę, czy to jest ruch. No jest. Głupio wygląda, ale no jest ruch. Jest to ruch szachowy. Natomiast oczywiście skoczek F3 jest takie najbardziej konserwatywne. Hetman E7, skoczek C3, ok, i D5, czyli faktycznie to była idea. I teraz ja zdecydowałem się na bicie, które, no D3 było ciekawsze. Jakoś nie rozpatrywałem tego, bo blokowanie gońca w takiej pozycji mi się wydawało dziwne. No ale okej, no grożę biciem na D6, D5 teraz, co nie? I rozumiem, to jeszcze dodam, że po biciu ja po prostu odbijam. No okej, no to czegoś mądrego się nauczyłem. Natomiast po biciu, pyk, hetman E2, bicie, bicie.
No widzicie, przeciwnik musiałby zagrać skoczek E7 i jedyny dokładny ruch. Ciekawi mnie też, czy jeżeli skoczek F6... No, okej, czyli moja czutka jest dobra. Bo cofnięcie się tutaj, to właśnie przeciwnik zrobi cokolwiek, a po biciu, biciu, no to zobaczcie, no nie zagrałbym tego ruchu. To was nie chcę okłamywać. Zagrałbym prawdopodobnie roszadę i potem może, ale bardziej bym w tę stronę szedł, żeby otworzyć tego gońca. Natomiast przeciwnik zagrał G5 i to była już podstawka. Tu, tu, tu. No i król F8. I wariant, który liczyłem, ale nie wiem, czy bym go zagrał, uczciwie wam powiem, to jest zrobienie roszady. I jeżeli przeciwnik zagrał tu, to myślałem, że mogę zbić. Tak na pierwszy rzut oka. Bo po biciu daję szacha i po biciu biję tutaj. A po biciu bierze F4. Bo ja właśnie trochę liczyłem, czy mogę zagrać tak, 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 tak. No ale właśnie po co się w to pchać, jeżeli no nie muszę, nie? To znaczy po tym ruchu ja po prostu biję, biję tu. I jest gitara siema, skoczek zaraz gdzieś odejdzie, wejdzie ten. A tak, no to przeciwnik... No kurczę, nie wiem, czy w 11 ruchu dałem mata dwoma skoczkami kiedykolwiek, ale no przynajmniej ładnie wygląda. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i nara!